Dominik Lis, a dzisiaj ze mną jest.
Tomek się ma.
No i
I Big Michal 4, nie?
tak, i dzisiaj będziemy grać w Villager Defense. Która mapa?
Mapa.
78 wioska!
Ale po której stronie?
70.
Tutaj, tutaj, po lewej, po lewej, tutaj. O, jedna osoba jest. Ja, nie?
Dobra, jest 87.
Jestem.
I właśnie ja wybieram barbarzyńcę.
A dobra, to ja też sobie wybiorę jakąś klasę.
Ludzie radzę wybierać barbarzyńcę, ponieważ gdy bierzecie barbarzyńcę, to każdy przedmiot, który kupicie w sklepie, jest enchantowany na odrzut 1 i zaklęty ogień 1. Nawet ryba, nawet jedzenie, taki.
O.
Dobra, tam widać Tomka, pokazuję takiego z ujęcia. Dobra, tam jest Michał. O, Michał sobie tak ładnie wskoczył, tylko że ja nie mogę tak wskakiwać, bo ja trzymam kamerę i gram jednocześnie. Dobra, ja tak będę dziwnie chodził, jak coś to mnie nie obrażajcie, wiesz? O, mam diamenta, zobaczcie, mam diamenta. A tu wszyscy będą mieć. O, tu jest Tomek, no przywitaj się, Tomek.
No, kurde, czy ktoś wreszcie wejdzie.
Elo. Nikt nie wchodzi na tą mapę, no. Kurde, nagrywa się i co?
No nie wiem, ja jestem. Zrób cięcie, o, zrób cięcie, tak! I wszyscy się cieszą, bo będzie cięcie.
Ej, słuchajcie, tak, to będzie... Jak ktoś no kurde, nie wiem tego powiedzieć. Subskrybuje kanał mój, to będzie ze mną grał jakieś trzy... No oni będą grać wcześniej, bo są moi znajomi.
O, ktoś szedł! Jakiś Herobrine uzbrojony! Boże, szybko ratujcie!
Gdzie?
O tu!
No to jest jakiś Klaudek, a się wystraszyłem. Ej, dobra, ej, patrzcie, wszyscy wchodzą, nie? Nawet nie napisałem nic. Wy też mnie subskrybujecie? Halo?
Nagrywam.
Ej, ja!
I'm sorry.
Dobra, kiedy mapa się zacznie?
Kurde, ale
Nie wiem, ale film już trwa 2 minuty. Ludzie.
Jo! O, trybuny szaleją! Tak!
Jak mi daj wejść, mi.
Ja tu...
O, zaczyna się! Wszyscy, wszyscy, tak, wszyscy, wszyscy, szybko, upewnijcie się, że macie klasę, upewnijcie się, że macie klasę.
Kuś. Nie, nie mam. Dobra, jasność jest chyba dobra, nie wiem, czy dobrze widać. Potem zobaczyć na nagraniu, tylko... Sorry, że taka kamera, bo wiecie, ja mam tylko z telefonu, bo zapomniałem hasła na kompa, ale wiecie.
<laughs>
Zaczęła się.
Fajna mapa.
Mapa się zaczęła, a ja tylko gram w ten. Ja tylko mogę chodzić i bić. Jedno tak... Ja mogę tak dziwnie chodzić, a jak mam coś bić, to muszę zmieniać na myszkę. Jezu, mapę włączyłem.
Jest! Zabiję przynajmniej jednego zombiaka.
Dobra.
Bo patrzcie, jak zabijecie przynajmniej jednego zombiaka, to wtedy dostajecie bonus, w takim sensie, że dostajecie tam premię za jedną rundę, nie? To jest właśnie fajne.
No nie, nie mogę.
Ale musicie zabić jednego przynajmniej.
Nie mogę przeskoczyć, to idę prosto.
Idę prosto, idę prosto, idę prosto, idę prosto. Skok! To przeskoczyłem ślicznie, ale prawie dedłem.
Aha.
Dobra, idziemy.
No ja radzę nie dedać, nie?
Ja też radzę nie do tego, trzeba czekać. Ale chociażbym nagrywał z góry, tak wiesz. O, idzie za mnie zombiak, trzeba myszkę mieć. Daj. To ty zombiaku, ty. Pff, niech się do mnie podchodzi, ja go tak lał. Ej, kto kampi z łuku? Ja się tutaj...
Ej, Mandzio! Ej, ty, będę Mandzio mógł zabić! To zabiłem, kurde, ja nie zabiłem.
Ja nie radzę dodać w Villager Defense. Pamiętajcie, serwer będzie podany na dole, czyli w opisie tego filmu.
A przy okazji teraz powiem, że to jest YFG, nie?
No, to powiedz przy okazji, no, zepsułeś ujęcie. O, poczekajcie, widzę Sandrę. Kurde, gdzie jesteście?
Ja jestem pod mostem, wiesz?
Ja mam rybę na zaklęty ogień coś.
Ja mam ciasto.
A mnie ryba interesuje, się pytam, gdzie jesteście.
Tu, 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 za tobą, za tobą, za tobą.
Okej, cześć.
Gdzieś tam teraz. O, zombiak, zombiak, fajnie.
Cześć, poczekaj, tak.
Patrz, mam enchantowany ciasto.
Siema.
A ja nic nie mam. Tam jest Michał, jest w jaskini.
Jest.
Cześć, poczekajcie na ujęciu, to jest piękny skin Blowa. Przywitaj się, Michał.
Ta, siema.
Tak, Michał jest... Michał.
Michał jest fajny, zapamiętajcie.
Nie wiem, co powiedzieć i on dowiedział, nie? O, tam idziemy do tej fali, poczekajcie, idziemy do tej fali.
Jezu, gościu, serio, nie.
No zabił!
No nie zdążyłeś!
No Michał mi zabił!
No nie zdążyłeś!
Ale to było na nagraniu, to było chamskie.
Ja, jak mu to wziąłem fajnie, nie?
Ej, ja już biegłem, już miałem to się już wie, już klikłem, a on mnie zabił.
To takie dym, dym, no i takie. Kurde, sobie zombiaki.
A ja muszę tak się odwracać, czy ktoś idzie ze mną?
Co?
Tam jest bitwa zombiaków, idę do nich. No Tomek, zostaw mi zombiaka.
Co ja? Co? Co?
Nie, jakiś Klaudek mi zabrał zombiaka.
Co?
Spoko, jak to nie, no to.
Ja jestem pod mostem.
Ej, spoko, jak ci ktoś zabiera kile, to tam spoko, nie? Mi to pasuje.
Dobra, to będzie jedna runda, tak mi się sądzę, bo...
Ja ci powiem, mi to pasuje po prostu, bo wtedy, wiecie, nie?
No.
Jest taka opcja, że ktoś inny będzie miał lepiej.
Dobra, słuchajcie, jak dednę, to będziemy fajnie... Ej, stój, zombiak! Zombiak, stój! Nie atakuj go! Zły zombiak.